Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Z okazji premiery nowej edycji gry Dixit razem z wydawnictwem Rebel, któremu dziękuję za sponsorowanie tego materiału, postanowiliśmy pokazać Wam, jak ta gra działa. Gra jest przewidziana dla 3 do 8 graczy od 8 roku życia. Na początku układacie planszę na środku stołu. Każdy z graczy wybiera kolor i w tym kolorze dostaje króliczka oraz żeton do głosowania. Króliczki wszystkich graczy trafiają na pole 0 na planszy. Karty bardzo dokładnie tasujemy i każdemu z graczy rozdajemy po 6 kart. Z pozostałych kart tworzymy stos do dobierania, zostawiając trochę miejsca z boku na stos kart odrzuconych. Co rundę jeden z graczy zostaje narratorem i ich zadanie będzie polegało na naprowadzeniu graczy na jego lub jej kartę. Narrator spośród kart na ręce wybiera w tajemnicy jedną z kart i wypowiada na głos jakieś skojarzenie, które ma na celu naprowadzić innych na tę kartę. Tym skojarzeniem może być jakieś zdanie, cytat, odgłos, czy nawet ruch lub taniec. Po usłyszeniu skojarzenia pozostali gracze wśród swoich kart próbują znaleźć kartę, która najbardziej pasuje do tego skojarzenia. Jak już to zrobią, to przekazują w tajemnicy tę kartę narratorowi, który tasuje razem z kartą wybraną przez siebie na początku. Następnie rozkłada te karty dookoła planszy przy numerach od 1 w górę. Każdy z graczy, poza narratorem, w tajemnicy głosuje, która karta najprawdopodobniej należy do narratora. Kiedy wszyscy zagłosują, kładą żetony głosowania przy odpowiedniej karcie. Może się wydarzyć w tym momencie jedna z trzech rzeczy. Nikt nie wskazał karty narratora. Wówczas narrator nie dostaje punktów, a wszyscy pozostali gracze dostają po 2 punkty. Wszyscy odgadli kartę narratora. Wówczas podobnie narrator nie dostaje punktów, a wszyscy pozostali dostają po 2 punkty. Niektórzy zgadli kartę narratora. Wówczas narrator i osoby, które wskazały jego kartę, dostają po 3 punkty. Dodatkowo, niezależnie od opcji, każda osoba oprócz narratora, na której kartę zagłosowano, dostaje 1 punkt za każdy głos. Wszystkie wyłożone karty zostają zebrane i odłożone na stos kart odrzuconych. Każdy z graczy dobiera karty, żeby z powrotem mieć 6 kart na ręce. Nowym narratorem zostaje kolejna osoba zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Gra się toczy, dopóki któryś z graczy nie osiągnie 30 punktów. Wówczas podliczacie punkty i gracz z największą ich liczbą zostaje zwycięzcą. Ale to nie wszystko. Oprócz gry Dixit do sprzedaży powraca również jej samodzielny następca, czyli Dixit Odyseja, oferujący masę nowych kart, które można po prostu zastosować podczas gry w standardowego Dixita, ale też możliwość zagrania w większym gronie oraz przy użyciu specjalnych wariantów. Podstawowe zasady pozostają bez zmian, więc tutaj opowiem tylko o dodatkowych rzeczach. Zacznijmy od tego, że plansza do Dixit Odyseja wygląda w ten sposób i składa się z dwóch części. Miejsc dookoła planszy na karty mamy teraz 12, a nie 8.
Zamiast żetonów do głosowania tutaj dostajemy tabliczki do głosowania i jeden znacznik, jeżeli gramy od 3 do 6 graczy, lub dwa znaczniki, jeżeli gramy od 7 do 12 graczy. Kolory znaczników w tym podstawowym wariancie nie mają znaczenia. Jeżeli gramy na 7 i więcej graczy, każdy z graczy może, ale nie musi zagłosować na dwie karty z wyłożonych. Punktowanie przebiega tak samo, z tą różnicą, że na 7 graczy i więcej, każdy nie będący narratorem może otrzymać maksymalnie 3 punkty za głosy oddane na jego lub jej kartę, niezależnie od tego, ile głosów otrzymali. Gracz, który zagłosował tylko na jedną kartę i trafił kartę narratora, dostaje jeden dodatkowy punkt. Dixit Party to ciekawy wariant dla 6 do 12 graczy. W tym wariancie przygotowanie wygląda podobnie, z tą różnicą, że każdy z graczy dostaje 5 kart, a do tabliczki do głosowania dostaje konkretnie zielony znacznik. Narrator otrzymuje dodatkowo jeden czerwony znacznik. Po tym jak narrator wypowie skojarzenie, zbierze karty od wszystkich graczy, potasuje i rozłoży je dookoła planszy, może jedną z kart, wiadomo, że nie swoją, zablokować czerwonym znacznikiem, co ujawni w tym samym momencie, jak inni ujawnią swoje głosy. Jak wygląda punktowanie? Każdy z graczy dostaje tyle punktów, ilu graczy zagłosowało na tę samą kartę co oni, maksymalnie 5. Gracze, którzy zagłosowali na kartę wskazaną czerwonym znacznikiem, nie otrzymują żadnych punktów. Gracze, którzy jako jedyni zagłosowali na jakąś kartę, również nie otrzymują żadnych punktów. Gdy każdy z graczy wcielił się w narratora, gracz z największą liczbą punktów wygrywa. Dixit drużynowy to wariant przewidziany dla 6, 8, 10 lub 12 graczy. Tutaj dobieracie się w pary i siadacie naprzeciwko siebie i każdy z graczy dostaje 4 karty oraz dostajecie jednego królika i tabliczkę na parę. Narrator tradycyjnie wybiera kartę i oferuje skojarzenia. Jego partner lub partnerka przekazuje ze swojej ręki kartę, która najlepiej pasuje do tego skojarzenia. Następnie drużyny między sobą ustalają, kto wybiera i przekaże kartę do puli. Nie mogą pokazywać sobie kart ani mówić, co na nich jest. Narrator tasuje karty i wykłada je przy planszy. Teraz w głosowaniu biorą tylko i wyłącznie udział gracze, którzy nie są narratorem i nie przekazali w tej rundzie kart. Głosowanie i punktowanie działa tak samo jak w grze podstawowej, z tą różnicą, że na końcu gracze dobierają karty tak, żeby mieć 4 karty na ręce. Potem jak każdy z graczy był raz narratorem, gra dobiega końca i wygrywa drużyna z największą liczbą punktów. To wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w Dixit oraz Dixit Odyseja. Nie zapomnijcie o niezliczonej liczbie dostępnych dodatków, które można zakupić i używać z jednym i z drugim tytułem. Jeżeli macie jakieś pytania lub uwagi, to zapraszam do sekcji komentarzy. A póki co w imieniu swoim oraz wydawnictwa Rebel dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do oglądania i do grania.